Ekstraklasa rozwija się w nieprawdopodobnym tempie. Polska liga regularnie zalicza wzrosty pod każdym kluczowym aspektem, zostawiając kolejne ligi za naszymi plecami. Finanse, transfery, stale rosnący poziom sportowy, popularność czy nawet głupi ranking UEFA. Z sezonu na sezon notujemy gigantyczne wzrosty i są to fakty, a nie bajkowa publicystyka. Na Ekstraklasę zrobiła się moda nie tylko w Polsce. Coraz większe nazwiska, zarówno trenerskie, jak i piłkarskie, decydują się, by tutaj spróbować swoich sił i co chwilę jesteśmy bombardowani kolejną wielką informacją. Co ważniejsze, moim zdaniem wciąż nie osiągnęliśmy najwyższego możliwego szczytu. Widzew i Motor dopiero się rozkręcają, Wieczysta z kolosalnym budżetem awansuje najszybciej za rok, a dobre rzeczy po sąsiedzku dzieją się w Wiśle, w której szeregach pojawił się były prezes Liverpoolu z czasów Jurgena Kloppa. Dziś skupimy się w pełni na bardzo perspektywicznej przyszłości Ekstraklasy. Próbuję dojść do tego, jak udało się znaleźć w tym miejscu, a wszystko przy wsparciu partnera kanału Lebulla, który jest legalnie działającym bukmacherem w Polsce. Rejestrując się z linku w opisie, możesz zgarnąć pięćdziesiąt złotych freebetu w ramach pakietu powitalnego bonus do dziewięćset pięćdziesięciu złotych. Ponadto wpisując w panelu klienta kod Świat Futbolu, tuż po rejestracji możecie zgarnąć dodatkowe pięć złotych. Pamiętajcie o braku polskich znaków i że oferta jest dla osób pełnoletnich. Zostajemy w tematyce naszego filmu, bo nasza piękna liga wraca już w ten piątek. Jest kilka ciekawych spotkań i może być to naprawdę bardzo dobra okazja na skorzystanie z oferty. Więcej szczegółów akcji poznacie w regulaminie, a my wracamy już do materiału. Polska Ekstraklasa po ostatnich bardzo udanych sezonach w Europie awansowała na w pełni zasłużone piętnaste miejsce w klasyfikacji lig Starego Kontynentu. Kolosalny wzrost w rankingu w ostatnich latach zawdzięczamy głównie występom w Lidze Konferencji oraz znaczącej profesjonalizacji całych struktur. W polskiej piłce klubowej, a przynajmniej na samym jej szczycie, nie ma już wiele miejsca na amatorkę, która latami rządziła Ekstraklasą. Dzięki wspólnemu rozwojowi prawie wszystkich ekip podniósł się prestiż oraz finanse, czego następstwem były zdecydowanie lepsze występy na arenie europejskiej. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ruszaliśmy z trzydziestego miejsca. Lepsze były takie kraje jak Białoruś, Azerbejdżan, Rumunia czy Bułgaria. W tamtych czasach potrafiliśmy wybijać sobie zęby na przykład na luksemburskim Dudelange. Od porażek z tamtymi ekipami doszliśmy do zwycięstw z Chelsea, Realem Betis, Fiorentiną, Villarrealem czy Bodo Glimt. I co ważniejsze, tych wyników nie dokonuje tylko jedna drużyna. Liga Konferencji nie tylko stała się naszym placem manewrowym do zbierania cennego doświadczenia. Niższy pułap wejścia do Europy bardzo zachęca do inwestycji wpływowych lokalnych postaci, a występy takie jak Lecha, Jagi czy Legii sprawiają, że reszta ekip ze klasy widzi, że mogą być to również oni. To motywuje kluby, żeby dokładać ciągle do piecyka, bo przecież wśród tych najbardziej inwestujących nie znajdują się tylko ekipy z samego końca łańcucha pokarmowego, bo na przykład świetne okienko ma za sobą również Górnik. Ta pozytywna atmosfera optymizmu wokół ligi udziela się wszystkim, nie tylko kibicom. Legia bije rekord transferowy ligi i zapowiada wzmocnienia. Nowy właściciel Pogoni wprost mówi o ściągnięciu Witsela. Widzew i Lech dokonują starań, by sprowadzić Kownackiego. I nawet taka Korona Kielce sprowadziła do siebie dwóch zawodników, dwukrotnie bijąc poprzedni rekord transferowy. Każdy klub chce być dzisiaj na świeczniku, chce dostać miano tego, który zwyciężył na rynku. Znaleźliśmy się w perpetuum mobile, napędzamy samych siebie i pytanie tylko, gdzie jest sufit.
Nie trudno zauważyć także kompletnego przełomu na rynku wewnętrznym. To najlepsze, co może stać się dla ligi, bo w ten sposób rekordowo zarobione pieniądze pozostają w ekosystemie zamiast wypływać walizkami za granicę. Silniejszy rynek wewnętrzny buduje jego wartość i winduje ceny za poszczególnych piłkarzy. W taki sposób kluby S A są w lepszej pozycji negocjacyjnej, gdy mają eksportować piłkarzy na zachód. Jaga zarobiła milion od Lecha, sprzedając Skrzypczaka, a taki Widzew poszedł po Fornalczyka, płacąc za wielki talent półtora miliona euro. To najdroższy wewnętrzny transfer w historii ligi. Prawdziwy hit. Polska liga z roku na rok coraz bardziej zrywa z wizerunkiem naszego lokalnego Alcatraz. To nie jest już miejsce, gdzie każdy piłkarz szuka jak najszybciej ucieczki za granicę. Przykładem właśnie może być Skrzypa, który pewnie znalazłby łatwo pracę gdzieś wyżej, ale wolał bezpiecznie wrócić do swojego ukochanego klubu. Idę o zakład, że kilka lat wstecz do takiego transferu chociażby właśnie wspomnianego Skrzypy czy Fornalczyka nigdy by nie doszło, a ci tylko by czekali, żeby jak najszybciej stąd wyjechać, choćby miał to nawet być Cypr czy Bułgaria. Zamiast tego mamy wręcz sytuację odwrotną. Coraz więcej piłkarzy, którzy odbili się od Europy, wraca do nas, mimo że mogliby tułać się po innych ligach i dalej bawić się w grę pod tytułem Ekstraklasa parzy. Powinniśmy takie ruchy bardzo mocno promować i doceniać, a nie utożsamiać z nieudaną karierą, jak w przypadku Roberta Gumnego. To właśnie takie gadanie prowadzi do tego, że później nasi wcale nie najgorsi piłkarze robią wszystko, żeby jak najszybciej stąd wyjechać i jak najdłużej tu nie wracać. Gracze, którzy byliby wartością dodaną dla Ekstraklasy, wolą spokojną grę w jakimś małym podrzędnym klubie za taką samą kasę niż być u nas nazywanym przegrywem. Skoro Polacy nie chcą grać w S A, to dlaczego mają chcieć grać jakościowi piłkarze z zagranicy? Coraz częściej będą pojawiać się takie dylematy, bo Ekstraklasa rośnie finansowo. Różnica w zarobkach piłkarzy między nami a Zachodem nie jest już tak wielka, a kolejne sukcesy będą ją z pewnością zmniejszać. Legia i Jaga za swoje występy w Europie zarobiły ponad dziesięć milionów euro. Mimo że to trzeci poziom rozgrywkowy, to są to kosmiczne pieniądze jak na polskie warunki. Lech Poznań za cały udany ekstraklasowy sezon otrzymał trzydzieści sześć milionów złotych. Była to rekordowa kwota dla mistrza Polski, wciąż jednak znacząco mniejsza od tej od UEFA. W ciągu ostatnich dziesięciu lat kwota wypłacana przez Ekstraklasę dla klubów podwoiła się. Na koniec kampanii dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć Ekstraklasa wypłaciła klubom rekordowe dwieście dziewięćdziesiąt osiem milionów złotych. Najbardziej zdumiewająca jest statystyka poświęcona wzrostom przychodów wszystkich klubów łącznie. Pod tym względem Ekstraklasa zanotowała wzrost o ponad jedną czwartą względem poprzedniego sezonu. Dzieje się tak głównie dzięki wzrostowi popularności ligi. W taki sposób rośnie cena praw transmisyjnych. Nie mam wglądu do najnowszych danych Canal Plus, więc nie do końca jestem w stanie oszacować, jak bardzo podniosła się oglądalność w samej telewizji, ale mogę to zrobić na podstawie frekwencji na stadionach. Średnia frekwencja na mecz w sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć wynosiła czternaście tysięcy kibiców. Dwa lata wcześniej było to jedynie dziewięć i pół tysiąca. I w sumie też trudno temu się dziwić, bo poza wzrostem poziomu sportowego, marketingu i generalnie całej tej otoczki, to Ekstraklasa jest szalenie atrakcyjna dla widza. Na piętnastego lipca myślę, że nikt nie jest w stanie, chowając swoje kibicowskie sympatie do kieszeni, wytypować przyszłego mistrza Polski i skład na puchary. W ostatnich latach wyłoniła się pewna czołówka ligi, która w miarę jest powtarzalna, ale wciąż zdarzają się niespodzianki, a ścisk w top trzy czy o puchary potrafi trwać do ostatniej kolejki.
Minione mistrzostwo Lech zdobył jednym punktem przewagi. Sezon wcześniej Jaga wygrała bilansem, mając tyle samo punktów co Śląski, tylko cztery punkty więcej od trzeciej Legii. Obecna sytuacja jest zdecydowanie bardziej korzystna niż przed laty, kiedy dominowała jedna Legia czy jedna Wisła. Model, w którym jedna drużyna jest koniem pociągowym całej ligi, po prostu nie działa i źle wpływa na cały jej rozwój. Widzimy, jak z roku na rok francuska piłka traci na prawach transmisyjnych, na swojej atrakcyjności, pomimo najlepszych historycznych występów P S G w Europie. Wojna dziś nie tylko toczy się na boisku, a jesteśmy świadkami prawdziwego wyścigu zbrojeń również i poza nim. Dzięki temu, że nie bierze w nim udziału tylko jedna, maks dwie drużyny, zyskują absolutnie wszyscy. W lidze zaczęły pojawiać się mądre projekty, a najlepsze wyniki osiągają rozsądnie zarządzane kluby. Najlepszym przykładem z ostatnich lat może być Jagiellonia, która bez pieniędzy weszła na totalny szczyt polskiego futbolu. Warto wyróżnić też tych, którzy mają kasę, ale nie wydają jej bezmyślnie, jednocześnie nie bojąc się inwestować. Wśród tych ekip na razie najbardziej wyróżnia się Raków. W Ekstraklasie siedzą dopiero szósty rok. Ten okres wystarczył, by tylko ze sprzedanych piłkarzy zarobić prawie dwadzieścia siedem milionów euro. I wcale to nie jest tak, że to klub ze wzoru Red Bulla nastawiony na biznes i eksport. Sprzedają dopiero kiedy są do tego zmuszeni. Co jeszcze lepsze dla całej ligi, Rakowowi powoli wyrasta coraz większa konkurencja ze strony Widzewa, Motoru czy Pogoni. Warto też wyróżnić taką Cracovię, która próbuje się do nich podłączyć, o czym najlepiej świadczy sprowadzenie trenera z potężnym zapleczem w ligę. Mam wrażenie, że wiele drużyn Ekstraklasy czuje, iż to, co będzie się działo w najbliższych sezonach, może zabetonować pewne pozycje w lidze na lata, że wchodzimy w pewien czas decydujący, stąd takie inwestycje. Inną stroną medalu też jest po prostu presja nałożona na właścicieli. Nie trudno o hasła, że skoro Korona może, to czemu my nie możemy? Skoro Cracovia, to czemu nie my? No przecież między innymi właśnie takie podłoże ma protest kibiców Legii. Od klubów wymaga się więcej, bo poprzeczka nie jest już tam, gdzie jeszcze kilka lat temu. Pojawiły się większe pieniądze, ale trzeba je zainwestować, a nie kitrać na kontach. W polskiej piłce, a dokładniej na zapleczu naszych klubów, pojawia się coraz więcej świeżych postaci, co chyba najważniejsze, nie mających wiele wspólnego ze starym, zardzewiałym systemem. To osoby tak naprawdę spoza środowiska, więc dają bardzo cenną, świeżą krew i świeże spojrzenie. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby ten beton całkowicie skruszyć, żeby pozbyć się ludzi, którzy już od dawna nie powinni tutaj być. Do oczyszczenia się całkowicie z naszego bagienka musi minąć jednak jeszcze trochę czasu. Najważniejsze chyba jest to, że w coraz mniejszym stopniu do głosu dochodzą miejskie kluby. Tam pieniądze płyną rurami, a nikt nie musi się przejmować brakiem gospodarności, bo jak gdzieś nie styknie, jak coś się wywali, to zaraz przyjdzie miasto, sypnie kilka baniek i problemy odejdą w zapomnienie. Była to bardzo nierówna rywalizacja dla większości prywatnych klubów, jednocześnie często promowano w taki sposób minimalizm i brak ambicji. Już pominę nawet fakt, że działo się to za pieniądze podatników, które mogły zostać wykorzystane zdecydowanie lepiej niż na kontrakt piłkarza.
Dzisiaj, kiedy Polska jest tak bogatym krajem i ma wielu bardzo majętnych inwestorów, głęboki dół został zasypany i widać, kto na tym traci najbardziej. Nie ukrywam, że do najbliższego sezonu podchodzę z bardzo dużą ekscytacją, zarówno pod kątem stricte samej ligi, jak i występów naszych w Europie. Moim zdaniem nie ma tu już żadnych wymówek, mamy najlepszy możliwy skład na puchary i awans tylko dwóch ekip będzie dla mnie sporym rozczarowaniem. Nie mam wielkich wymagań od wyprzedanej Jagi, ale Legia, Raków i Lech muszą minimum awansować do Ligi Konferencji, choć w przypadku mistrza Polski też będę tym faktem mocno zawiedziony. Mam nadzieję, że w najbliższych latach w końcu uda się zakwalifikować któremuś z klubów do rozgrywek Champions League. Nie obrażę się, jeśli zrobi to Lech w tym sezonie, ale uważam, że awans za rok po prostu musi nastąpić, jeśli chcemy udowodnić, że ciągle rośniemy i stale popierać to faktami. Powoli przychodzi czas, żeby myśleć o czymś więcej niż wyjściu z tabelki Ligi Konferencji. Dzięki za oglądanie tego materiału do końca. Mówił do Was Jerzyk, mówił do Was Świat Futbolu. Do następnego i siemano.